Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym materiale. Mam dla Was dzisiaj omówienie patcha 10.18. Patch temu nagrywałem podobny filmik i tam stwierdziłem, czy patche co 2 tygodnie mają sens, jako że tam było bardzo mało sensownych zmian albo zmiany, które w nim były, były po prostu bezcelowe tak finalnie. I patch 10.18 jest tylko jakby jeszcze większą hiperbolą tego stwierdzenia, ponieważ zmiany w nim zawarte są całkowicie bez sensu i mam wrażenie, że po prostu deweloperzy, jak się zebrali, stwierdzili: dobra, musimy zrobić patch, bo mija kolejny cykl no, kolejnego patcha, no to jakie macie pomysły? Ja mam pomysł, ja mam pomysł. No, dawaj, jaki masz pomysł? Dajmy AP ratio Twitchowi na E. Zajebisty pomysł. Nic nie zmienia, a w patch notesach coś już jest. Ja mam jeszcze jeden pomysł. Zamieńmy zdolności pasywne Ahri. Kolejny zajebisty pomysł. Nic nie zmienia, a w patch notesach już coś jest. Tak więc sami zobaczycie, jak głupie są to zmiany. Zapraszam. Zaczniemy od czegoś może trochę bardziej pozytywnego, czyli nerfa Guardiana. Uważam, że ta runa jest rzeczywiście troszeczkę zbyt mocna. Jest to runa używana przede wszystkim na prawie każdym suporcie, a nawet jeżeli nie jest używana na którymś suporcie, ten suport, który jej nie używa, mógłby jej wziąć i tak by miał dobre wyniki. Po prostu dodatkowa przeżywalność on demand, czyli wtedy, kiedy potrzebujemy, jest zawsze w cenie i Riot stwierdził, że znerfi z jakiegoś powodu ratio. Jest to runa, wydawałoby się, kierowana do tanków, dlatego też zostaje znerfione AP ratio. Jest to jak najbardziej logiczny ruch ze strony Riotu. Kradną 10% dodatkowego AP z tej runy, jeżeli chodzi o skalowanie. Jest to dobry ruch moim skromnym zdaniem. Natomiast przedziwnym ruchem jest też zabranie 3% z bonus HP. Runa tankowna, przypominam, i uwaga, tanki nie używają tej runy. Braum używa spell, przepraszam, no, książki, tak, do zmiany summonerek. Taric używa czasami rzeczywiście tej runy, ale zazwyczaj jednak Aftershocka, bo jednak Aftershock jest prawdziwą tank runą. Cała reszta engage supportów oczywiście, że używa Aftershocka, więc jest to bardzo, bardzo dziwny nerf. Dlaczego nerfią właśnie bonus HP, kiedy wydawałoby się, że powinni to zwiększyć, żeby właśnie te tank supporty to brały, no cóż. Dalej lecimy z nerfami, a właściwie nie może do końca z takim nerfem, a z zmianą kierunku rozwoju bohatera, czyli zmiany do seta. Ponieważ set w tym momencie zarówno w proplayu, jak i w znacznej części w solo queue jest budowany bardzo często pod full tanka, tak? Czyli składamy masę HP i masę dodatkowych resistów.
Riot chce zmienić po prostu jakby sposób budowania tej postaci, dając mu dodatkowe przeliczniki do bonus AD. Czyli finalnie po prostu zwiększają jego skalowanie się z dodatkowym atakiem obrażeń. I myślę, że to jest sam w sobie ruch dobry, natomiast nie dotykając tych wcześniejszych jakby problemów, czyli jego gigantycznego shielda, który powinien moim zdaniem być dużo mniejszy bazowo, a dużo większe skalowanie mieć w sobie, tak naprawdę nic nie zmieniają i już ktoś policzył, czytałem, że wystarczy tak naprawdę dodać do tank buildu zwykłego Steraka i już mamy te dodatkowe statystyki. Nie będę tego czytać, bo to jest po prostu okropne słowo, tak na ekranie powinna ta informacja się wyświetlić, co oni zmieniają. Natomiast, tak jak mówię, wystarczy tak naprawdę Sterak's, aby z tych dodatkowych zmian teraz skorzystać, nic nie zmieniając innego w buildzie, co jest dosyć zabawne, bo jak zwykle Riot po prostu, nie wiem, mam wrażenie, że te chłopaki nie robią matematyki podstawowej, no nieważne. Lecimy dalej, nerf Ashki 2 AD zabrane. No w proplayu może to ma jakiś wpływ, w solo queue oczywiście, że nie. Shen, kradną mu 10 punktów tarczy z pasywa. I to jest śmieszne znowu, ponieważ patch temu albo dwa patche temu, nie pamiętam dokładnie, Shen dostał dodatkowe 20 punktów życia na swojej tarczy i to był buff kompletnie z kosmosu. Shen był w bardzo dobrym miejscu, Shen był grywany, jeżeli potrzebowaliśmy rzeczywiście dobrego tanka, który miał jeszcze prezencję na mapie globalną i Shen zawsze był w tym dobrym miejscu, szczególnie przed tymi zmianami. Nagle dostał 20 dodatkowego shielda, tylko po to tak naprawdę prawdopodobnie, żeby być grywanym w proplayu i niestety tak się stało. Shen jest grany w proplayu, jest grany w solo queue dosyć masowo. Riot stwierdził, że dobra, dobra, to zabierzemy mu teraz 10 i co? Za patch mu zabiorą 5, za kolejne 2,5 i za kolejne 2,5 i wrócimy do punktu wyjścia. Jakby po co dawać za dużo i potem zabierać po połowie? Bez sensu, no nieważne. Dalej Galio i to jest już nerf, który wydaje mi się dosyć konkretny, ponieważ Galio traci 10 punktów obrażeń na swoim Q i to może być o tyle duże, że chcą tutaj zaatakować jego wave clear i to jest logiczne, ponieważ jest to postać, która ma ulta globalnego, no przynajmniej w połowie globalnego, tak? W każdym razie, jeżeli Galio chce użyć ulta, jeżeli chce roamować na inne linie za pomocą swojego ulta, co Galio powinien chcieć robić, musi najpierw popchnąć linię, aby nie tracić minionów i nie tracić wieży, prawda? Więc wave clear, jeżeli jest troszeczkę słabszy, to rzeczywiście Galio może mieć te większe problemy. Natomiast to jest ważna kwestia. Tutaj nic się nie dzieje tak naprawdę, prawdopodobnie, chociaż nie jestem pewien, ale prawdopodobnie nic się nie dzieje z tym nerfem 10 Punktów obrażeń, ponieważ Galio ma bardzo mocnego pasywa, który tak czy inaczej czyści linię. Do tego Galio może sobie po prostu złożyć Hextech, nie Gunblade, tylko Protobelta i tak czy inaczej Wave Clear będzie miał wyśmienity. Kolejny nerf, kolejny nerf z dupy. Nerf komplet, nie wiem, o co chodzi? Kog'Maw traci z jakiegoś powodu 5 HP per level oraz 25 setnych punktu armora per level. What the fuck? Chyba po prostu tylko zmiana po to, żeby wypełnić patch notesy. Jaki jest sens robienia takiego patch notesu? Jaki jest sens robienia takiej aktualizacji? Może warto by było po prostu to takie trzy główne wielkie zmiany, które rzeczywiście gdzieś tam są w tym patchu, warto by wrzucić po prostu jako bug fix, w sensie po prostu wrzucić, spatchować do aktualnego 10.17, nie robić 10.18, bo przejdziemy teraz do buffów. Przynajmniej tak Riot je jakby zaszablonował, ale ja się z tym kompletnie nie zgadzał. Nie, nie, kompletnie się nie zgadzam. Przede wszystkim zmiana do Ahri. HP Regen jest zmniejszony o jeden punkt. Ok. Ok. Vestian Grace, pasyw Ahri zostaje usunięty, czyli to jest ten pasyw, który daje jej dodatkowy movement speed po użyciu zdolności. Ok. W zamian za to Ahri dostaje swoje stare Q i to stare, stare Q jeszcze na początku, jak Ahri wyszła, czyli stary Essence Theft, który dostajemy staki za używanie skilli i potem po prostu jak jesteśmy na maksa naładowani, mamy te 9 staków, użycie umiejętności uleczy nas. Jest to bardzo mały heal, nie oszukujmy się, ponieważ jakby szczególnie, że teraz to będzie działać na każdą umiejętność, a nie tylko na Q. Tak jak było to wcześniej, kiedy ten pasyw był na Q, działało tylko i wyłącznie na Q. Teraz będzie to działać na każdą umiejętność, czyli na przykład jedno walnięcie z E, jeżeli tak nam wyjdzie, jeżeli tego nie dopilnujemy, no to będzie minimalny heal, prawda? I teraz tak. Ten Vestian Grace, który zostało usunięte, czyli ten movement speed z pasywa, który został usunięty, jest teraz na W w formie 40% movement speeda, które się zmniejsza w przeciągu 1,5 sekundy. Dodatkowo W zadaje 200% obrażeń do minionów, które mają poniżej 20% HP. Po co? Ja się pytam, po co? Jakby Wave Clear jak najbardziej zawsze jest fajny. Oczywiście, że tak. Natomiast Ahri ma zajebisty Wave Clear w formie swojego Q. Jasne, czasem będzie musiała użyć W do tego Q, żeby całość wyczyścić, Ale ta zmiana nic nie zmienia. Serio. Poza jakimiś przypadkami, gdzie, nie wiem, idzie Siege Minion, tak? Kiedy stracimy inhibitor i to będzie fajne, to poza tym W bez tego buffa robi dokładnie to samo. Jeżeli rzucimy Q, zostaną melee miniony. Melee miniony dobijemy z W niezależnie, ile one mają HP już, naprawdę, więc jest to dla mnie zmiana z kosmosu. W zamian za to, bo Riot to stwierdził, że to jest buff, więc w zamian za to W będzie miało wydłużony cooldown o sekundę i zwiększony koszt many o 5 punktów. I teraz będziemy lepiej targetować miniony z niskim HP. Zajebiście, nie? Po prostu zamienili dwa pasywy, które nic nie zmieniają, jakby równie dobrze mogli, nie wiem, cisną tą mobilność na Ahri, cisną tą mobilność, jakby to była niemobilna bohaterka. Ludzie, ona ma na RC 3 skoki, naprawdę. Teraz będzie miała ten movement speed, który miała wcześniej. Będzie miała leczenie, które miała wcześniej, tylko w innym miejscu. Nie wiem, bez sensu. Dalej. Kayle. Kayle dostaje, czy Kyle właściwie powinienem, bo Kayle to jest Jarmuż. Kayle dostaje też, to już jest ciekawsza zmiana, wydaje mi się, bo to będzie miało dużo do czynienia z jej managementem many, z zarządzaniem maną. Q nie będzie już refundować many przy trafieniu bohaterów. Ok. Mana koszt W zostaje zwiększony o 20 punktów na pierwszym poziomie, o 30 na ostatnim. Spory nerf, tak? Spory nerf na bohaterze, który nie buduje w ogóle many. W zamian za to cooldown na E zostaje zmniejszony, bo teraz jest to stałe 8 sekund, skrócone tylko i wyłącznie jeżeli mamy jakieś CDR-y, oczywiście zawsze mamy na Kayle CDR-y. Zostaje to zmienione od 8 do 6 sekund, więc to jest fajna zmiana. Koszt many zostaje zmniejszony, a właściwie usunięty, bo będzie to teraz 0 i szybkość pocisku na E będzie zwiększona ponad dwukrotnie. Szybkość pocisku nie ma chyba dużego znaczenia, wydaje mi się, poza jakimiś marginalnymi przypadkami. Natomiast tak, zwiększenie kosztu many na W, w jakimś stopniu zwiększenie kosztu many Q, bo tak naprawdę brak tego refundu, no to jest zwiększenie kosztu, nie oszukujmy się. W zamian za to nie będziemy płacić za E. No to jest fajne w przypadkach, gdzie Kayle miała dobrą linię i jeżeli miała tą dobrą linię, no to będzie miała jeszcze lepszą teraz, tak? Dobre matchupy będzie miała jeszcze lepsze, natomiast to w żadnym stopniu nie pomaga, myślę, jej w matchupach, które miała w dupę, więc nie zwiększy to, myślę, popularności jakoś mocno tej bohaterki. Nie wiem, co wy sądzicie o tej bohaterce. Myślę, że ona ma duży potencjał i dlatego Riot się też boi ją jakoś konkretnie zbuffować. Następnie buff Jarvana. Jej, dostaliśmy 10 obrażeń na Q.
Tutaj powinien być ten mem z Johnem Travoltą, taki, który się rozgląda, bo ja nie wiem, po co 10 punktów obrażeń na Q Jarvana. To jest bohater, który jest useless as fuck w tym momencie. To jest bohater, który potrzebuje dużo więcej. On potrzebuje prawdopodobnie reworku, ponieważ ma tak przestarzały kit. Jego jedyna dobra zdolność to jest RK. Jego combo jest banalnie proste do uniknięcia, często jest zbagowane. W jest useless totalnym, bo slowek w obszarze wokół nim i osłona? W dzisiejszych czasach? Serio? <laughs> Rumble dostaje obrażenia na Q. Jest to 5 punktów na pierwszym poziomie umiejętności oraz 30, 25, przepraszam, na maksymalnym. Minimalne zwiększenie obrażeń, chyba tylko tak po to, żeby przypomnieć, bo to już jest fajne. Rumble sam w sobie jest dobrym bohaterem, niegrywanym w tym momencie. I to jest dobre pytanie, czemu? W sumie nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że w pewnych matchupach miałby duży sens. Nie jest grany ani w dżungli, ani na midzie, ani tym bardziej na top lane w tym momencie. Może to jest taki buff tylko przypominający ludziom, że on właściwie istnieje. Zobaczymy, jak się meta zmieni, czy coś tutaj Rumble troszkę wypłynie. A propos ludzi, którzy są zapomniani w mecie. MFK. Dawno jej nie widzieliśmy, tak? Bo to, że pierwsza połowa tego sezonu, pierwsze 6 miesięcy tego sezonu to była MFK, MFK, chcesz grać na bocie, MFK, jest zbanowana MFK, no dobra, kurde, nie ma innych marksmanów w tej grze. MFK dostaje buffy, bo dawno jej nie widzieliśmy, tak jak mówię, attack speed per level zostaje zwiększony o 75 setnych, więc to jest dosyć spory buff, 3% na level dostajemy w tym momencie attack speeda, to jest sporo. Strut Movement Speed, czyli ten pasyw z W na Movement Speed, dodatkowa prędkość ruchu zostaje zwiększona o 5 punktów. Nie pamiętam wartości przed nerfem, bo jakby to był pierwszy problem MF-ki, dlaczego ona była tak dominująca, miała fajne obrażenia faktycznie i duży ultimate, tak, który zmieniał teamfighty, ale głównym punktem, dla którego w proplayu szczególnie MF-ka była tak mocna, był jej movement speed z dupy, tak, bo nie trzeba było mieć żadnych itemów, tylko mieć movement speeda i możesz zapierniczać po całym Summoner's Rift szybciej niż ktokolwiek inny. Możesz cofnąć się w bardzo dziwnym dla innych marksmanów miejscu, w sensie w bardzo dziwnym momencie na linii, kupić pinka, postawić pinka na rzece i wrócić, zanim wave dojdzie do twojej wieży, więc jestem ciekaw, jaka była wartość przed nerfem, bo nie pamiętam. Jeżeli możecie to sprawdzić i wpisać w komentarzach, byłbym bardzo wdzięczny, bo jeżeli to jest bardzo blisko tych wartości wcześniejszych, no to wracamy do dominacji MF-ki na Summoner's Rift. Twitch, tak jak mówiłem wcześniej, dostaje AP ratio, zwiększenie AP ratio o 13,3. To jest bardzo istotne. Jakby było 13, to by było za mało, ale jako że jest 13,3% więcej, ohoho, to teraz to będzie siać rozpierdol AP Twitch. Jak o.
Zignorujmy ten fakt. RK. RK za to dostaje bardzo fajną zmianę, moi drodzy, ponieważ RK w tym momencie traci obrażenia 10% za każdą jednostkę, którą uderzy po drodze, czyli każdy następny dostaje mniej obrażeń, tak? Do minimalnie 40% bazowych tych obrażeń autoataku na RC. Czyli 6 jednostek trafimy, to ten ostatni dostanie tylko 40% tego, co dostał pierwszy, tak? Ok. Zostaje to zmniejszone o połowę, 5% do minimalnie 70%. I to jest, moi drodzy, bardzo duży buff. I wcale się nie zdziwię, jeżeli będziemy widzieć Twitcha częściej. Już teraz na solo queue wydaje mi się, że dosyć często go widujemy, prawda? Nie jestem w stanie teraz sprawdzić, jaki jest pick rate, ale dosyć często widuję Twitcha na solo queue, nawet na moim poziomie jak gram. I bardzo często jest teraz budowany pod Muramanę, więc jakby to nie zmienia faktu, że Twitch ma do dupy early game. Nie zmienia to w ogóle tego faktu i nie zmienia to faktu, że dalej jakby to tylko podbija moc, którą Twitch już posiada, czyli ten late game, czyli te teamfighty, które Twitch po prostu potrafi rozpieprzyć totalnie. Aczkolwiek teraz, jak on się odpali w dobrym miejscu, z niewidki wyjdzie ci na plecy i zacznie strzelać, to po prostu tak nam rozpieprzy dupę, że nie będzie w ogóle pytań. Tak więc to jest fajny buff. Może Twitcha będziemy widzieli częściej. AP ratio na E. No nieważne. Lecimy z Xinem. Ostatni buff. Xin Zhao dostaje obrażenia w wysokości 10 punktów na swoje W, obydwie części tego W, czyli najpierw slash oraz pchnięcie. Co ważne, ta część pchnięcia dostaje dodatkowe 5% dodatkowego AD, jeżeli chodzi o skalowanie. Zmiana minimalna, wydaje mi się, że w sumie fajna, ponieważ Xin jest stricte early junglerem. Zobaczcie, że Jarvan też dostał buffa. Jarvan też jest bardzo early junglerem, tak? Te level 2 ganki to zarówno jak i Xin, jak i Jarvan są z tego znani, tak? Że robią te dwa level 2 ganki. Ciekaw jestem, czy będziemy widzieli więcej takich early junglerów, czy to jest dopiero początek takich zmian, które Riot chce wprowadzić, czy nie wiem. Zmiana dla Xina jest moim zdaniem w porządku. Natomiast podsumowując całościowo ten patch, mówię, tutaj mogłyby być tak naprawdę kilka rzeczy na krzyż, wzięte po prostu w kupę i wrzucone jako patch, jako bugfix, a nie jako patche całe. Zmiana dla Twitcha na R, super. Zmiana dla Seta, super, jeżeli by coś tam jeszcze na przykład dołożyć. Zmiana dla Shena, Powiedzmy, że okej, zmiana Guardiana ważna, chociaż może nie w takiej formie, jakiej jest, ale okej. Więc jest kilka rzeczy, które można by po prostu zamknąć naprawdę w coś minimalnego, a ja mam wrażenie, że oni wpadli na te kilka minimalnych rzeczy albo zobaczyli, ok, te rzeczy potrzebują zmiany, ale to jest za mało, dorzućmy czegoś jeszcze, tak, Apparition na Twitchu, jej, 2 AD na Ashce, jest, mamy patch notesy, zajebiście, dostanę wypłatę. Okej. Z mojej strony to wszystko, koniec tego gadania z mojej strony, bo zaczynam już chyba troszeczkę bredzić, tak więc z mojej strony to wszystko, dzięki za obejrzenie całości. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam do zrobienia tego raz w tygodniu minimum, a ostatnio czasami nawet dwa, jak mam <laughs> dobry tydzień. Wystawiam filmy, postuję filmy dotyczące mety w Lidze Legend, tak więc jeżeli chcesz być na bieżąco, zachęcam do zrobienia tego. Z mojej strony to wszystko raz jeszcze. Do zobaczenia następnym razem już wkrótce. Cześć.